Wait! Don't go!
Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact. Serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że dziś jest taka okazja, taka okazja i taka niewykorzystana okazja ze względu na to, że z różnych problemów życiowych nie udało mi się wykorzystać mojego planu na sześćset sześćdziesiąty szósty odcinek. Mamy sześć sześć sześć, jestem troszkę dumny, że doszliśmy do tego momentu i do takiej sytuacji, ale mój genialny plan ze ściągnięciem szatanka i przy ogarnięciem kilku innych fajnych rzeczy, żeby zrobić scary odcinek, niestety, przepraszam, nie wypalił, bo wymagał ode mnie zbyt wiele czasu i zaangażowania, żeby móc go zrealizować, czego teraz nie mam. No ale z drugiej strony jest tak gorąco, że powinienem mieć jakiś dodatek od YouTube'a za nagrywanie w ciężkich warunkach. Może, nie wiem, ale to co wiem, to fakt, że dzisiaj około czternastej Stevie, może troszkę wcześniej, może troszkę później, ale raczej troszkę wcześniej, bądź punkt o czternastej Stevie wrzuci informację, że zbiera na Yoimiję. Jest lista na kolejną postać, którą będzie można złapać, więc jeżeli jesteście zainteresowani pojawieniem się na streamie, który będzie już w najbliższą... Nie, w następną środę. Tak, już w następną środę? Moment. <laughs> Więc jeżeli jesteście zainteresowani pojawieniem się na streamie, gdzie będzie można zawalczyć po Yoimiję oraz e, trzy fantastyczne postacie, właściwie dwie fantastyczne postacie, bo jeszcze tam Xinyan będzie, ale okej, ale okej. To, co ma być, będzie awesome, będzie bardzo dobre do złapania i widzę, że pomimo tego, że nadchodzący Epitome Invocation będzie pułapką, to są ludzie, którzy się nastawiają na ten łuk, bo powiedzmy sobie szczerze, ten łuk jest zbyt dobry, żeby po niego nie walczyć, więc jeżeli macie Yoimiję albo w jakiś tam sposób ten łuk jest wam potrzebny, to on jest wam bardzo, bardzo, bardzo potrzebny. Wygląda troszkę jak wielorybek, ale to jest, to jest muśla. Dobra, wracamy, siadamy. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to link będzie na dole w przypiętym komentarzu, jak tylko lista wystartuje. No i lista będzie normalnie na Discordzie. Stevie zbiera listę, podbijacie do Stevie'ego. Żeby się załapać na takiego streama, potrzebujecie mieć około trzydziestu rolek w dniu rolowania, nie w tym momencie, tylko w dniu rolowania co najmniej trzydzieści rolek. Internet na tyle dobry, żeby móc mi streamować to, co ja mam restreamować dalej oraz jeżeli jesteście niepełnoletni, to zgoda rodzica albo prawnego opiekuna, bo fajnie by było, żeby wiedzieli, że coś takiego robicie w internecie, bo tam będzie was widać, słychać, nie wiem, w jaki sposób się pojawicie, więc ta zgoda jest mile widziana. Psst, psst, panie Kruku, panie Kruku, chciałem powiedzieć, że, że dzisiaj stream. Dzisiaj stream o godzinie osiemnastej, więc zapraszam was. Się przesuniecie figureczki i osiemnastej widzimy się na streamie. Bardzo możliwe, że ja będę mniej grał, więcej pozwolimy grać Hadiudze, która może mnie zaraz rzuci poduszką czy coś, więc będzie, będzie fajnie, zapraszam. A my przeskakujemy dalej, lecimy dalej, bo mamy troszkę fajnych rzeczy od Toei Szymon, dalej wysyłanych z Japonii. Te rzeczy, które się z Genshinem związane tam pokazują, dzieją i je widać, więc mamy przede wszystkim kotokulki i to jest chyba z tych wszystkich rzeczy, które były mi wysłane, ta, którą bym tak najbardziej przygarnął, jakbym wszedł i zobaczył taką kici kek, to bym prawdopodobnie złapał i wyszedł z kici kek w plecaku, więc yy, tia. I znowu by mi tego leżało pełno na łóżku, więc co ja, co ja poradzę, co ja poradzę, jestem straszna <clears throat> na tego typu gadżety. Tego mam dużo w pokoju, lisich kulek mam bardzo, bardzo, bardzo dużo, więc ko- koci kulki też jak najbardziej tak. Tak jakoś wyszło. Oprócz tego mamy maskotki, maskotki na przykład takie jak Paimon albo Hilichurl, które też możecie sobie złapać i do zestawienia wrzucić. No, maskotek ci u mnie dużo i szczerze powiedziawszy, szczególnie dla tego Hilichurla znalazłbym miejsce. Jakby w ogóle była cała kolekcja, tam nie wiem, pięć sześć różnych Hilichurlów w różnych kolorach futerka, z różnymi tymi maskami, ewentualnie różne bronie im dać, ten z tarczą drewnianą, no, znaczy drewnianą jak drewnianą, jeden z tarczą, drugi z dzidą, no to ja bym się skusił i to byłaby jedna z kolejnych rzeczy, które cały komplet bym się starał mieć, bo, bo, bo jak najbardziej tak. Oprócz tego te rzeczy, które mnie mniej interesują, czyli różne przypinki. No przypinki są jak są, niektórych to bawi, niektórzy to kolekcjonują, dla mnie jest takie, o, jako dzieciak mi się podobało, potem przestało i tak już zostało. I na sam koniec ostatni rząd informacji lecących od naszego człowieka w Japonii, czyli to ja Szymon, to jest fakt, że nowe postacie, które niedawno powychodziły, czyli akurat w tym wypadku, no też Shikano i Heizo, są tymi, które pojawiają się na plakatach promujących grę w różnych miejscach publicznych, więc ekstra i no fajnie jest tak iść ulicą i zobaczyć na przykład Kuki Shinobu, która mówi: hej, hej, fajna gierka jest do ogrania, spróbuj, tutaj masz kodzik do, do zeskanowania i do pogrania, więc ja bym się nie obraził. Z drugiej strony u nas to raczej nie prędko, nie prędko, czasy Genshina dawno miną, nim to się stanie normą, jeżeli kiedykolwiek normą się stanie. Więc przeskoczmy do tego, o czym mówiliśmy wczoraj, czyli wczoraj odcinek mocno orbitowo wokół informacji na temat Mordexa, który sobie wziął i streamował betę do aktualizacji trzy zero, tak jakby nigdy nic. Mam tutaj informacje wygrzebane w różnych miejscach sieci oraz oczywiście Azraelis podsyła mi podsumowanie całości tego, co się podziało, czyli wygląda na to, że drama w hiszpańskiej społeczności była zbliżona do tego, co mam ja, z tym, że jeżeli chodzi o Polskę, to wygląda na to, że nie było nas tak zbyt wielu tych, którzy oberwali po łapkach, właściwie pojedyncze jednostki, mam na myśli siebie. <laughs> To wcale nie jest zabawne. A w Hiszpanii było tego troszkę więcej, więc ich content kreatorzy, nie mówię o tych, którzy są w programie od MiHoYo, tylko po prostu content kreatorzy dostali bardzo mocno po łapkach za rzeczy, których nie zrobili, albo za rzeczy, które zrobili, więc tutaj akurat rozumiem, MiHoYo mogło przyatakować, przy czym powiedzmy sobie szczerze, część dostała totalnie za rzeczy, których nie popełnili, podobnie jak ja. I w przeciwieństwie do naszej społeczności, gdzie za dużo się nie podziało, jeżeli chodzi o ilość, to w Hiszpanii było tego troszkę więcej, na tyle więcej, że były tam jakieś próby negocjacji pomiędzy hiszpańskimi content kreatorami a MiHoYo, no bo to, co zrobili, było troszkę niefajne i można się prawnie bronić, a wszyscy chcielibyśmy tego uniknąć. I cała ta praca powoli przynosiła jakieś tam efekty, jak widzicie, MiHoYo ogólnie zluzowało i przestało atakować ludzi, więc można powiedzieć, że albo ta praca przyniosła efekty, albo MiHoYo Hoyoverse Cognosphere doszło do wniosku, że absolutnie im się nie opłaca atakować wszystkich naokoło. Na co wjeżdża Mordex cały na biało, udając teraz, bo patrząc po tweetach, Chyba idzie w kierunku, nie wiedziałem, że nie wolno streamować leaków i ten, w ogóle do głowy mi nie przyszło, dlaczego nikt inny tego nie robi i to, że informował wcześniej i gadał na temat tych problemów wszystkich całej społeczności u siebie na streamach i ogólnie, że, że to jest temat ruszany, nie oznacza, że nie wiedział. Prawdopodobnie dzisiaj rzuci jakieś wytłumaczenie, dlaczego tak się podziało i co zrobił. Jak tam stwierdził w jakimś jednym swoim tweecie, mało spał, bo zastanawiał się, jak to w słowa ująć. No nie wiem, jestem głupi, wystarczyłoby, wszyscy by zrozumieli, no ale dobra, zobaczymy. Ogólnie to, co zrobił, jest bardzo niebezpieczne, bo jeżeli ujdzie ludziom płazem, to warto powiedzieć, skąd się wzięło powiedzenie, że coś komuś uszło płazem. Czyli jak macie miecz, taki wiecie, klasyk, po prostu, no bardziej przypominający w swojej konstrukcji krzyż, że jest ostrze, jest ten zgłownia, jest, jest, jest cała taka standardowa konstrukcja. To można kogoś ciachnąć i jeżeli nie złapiecie krawędzi, to się ostrze ześlizgnie i nie, nie, nie wpije się jakby w cel. Idziemy w tym kierunku. A jeżeli kogoś celowo chcecie trzasnąć, ale nie zrobić mu krzywdy, to uderzacie tą płaską stroną, uderzacie płazem, co oznacza, że to i tak jest niebezpieczne, bo zawsze może zakrawędziować i zawsze ostrze może się wpić i może komuś wjechać, więc uderzenie płazem sugeruje, że osoba, która to robi, jest na tyle dobra, że świadomie pozwala komuś przetrwać, bo noob raczej płazem nie będzie uderzał celowo. Przypadkiem, owszem, bardzo często będzie płazował, no bo ostrze mu się nie wbije, ale jeżeli ktoś się na tym nie zna, to próba uderzenia płazem może się skończyć, że ostrze i tak wjedzie, co się skończy tragicznie. Więc płazem może uderzyć tylko ktoś, kto wie, jak to zrobić, jest na tyle pro, że sobie z tym poradzi i uderzenie mieczem tak, żeby wjechało na płasko, nie zrobi za dużej krzywdy osobie, która tym płazem obrywa. Bo powiedzmy sobie szczerze, porządne smagnięcie mieczem bokiem i tak boli jak nie wiem co. Co prowadzi nas do konkluzji, że MiHoYo bardzo dobrze zdaje sobie sprawę z tego, co robi i jeżeli nie będzie tego zakrawędziowania, czyli trzeciego strajka w moim wypadku, to tylko dlatego, że oni zdają sobie sprawę z tego, co robią. Więc jeżeli mówimy o hiszpańskiej społeczności i o tym, czy im ujdzie płazem, czy nie, to w tym momencie jest takie, miało być, może mogło być płazem, ale wyskakuje Mordex i zaczyna prowokować w tej sytuacji. Więc nie wiem, co ma na swoją obronę, bardzo czekam na tą jego informację, bo <laughs> nie, nie jestem sobie w stanie wyobrazić, co miał do ugrania, jaki mógł mieć plan, albo jak bardzo niekumny mógł być, żeby udawać, że on nie wiedział, że nie można streamować leaków z zamkniętej bety, gdzie jest podpisywane N D A, że jak na tą betę wbijacie, to podpisujecie, że nie wolno wam streamować, nie wolno wam przekazywać tych informacji dalej, pokazywać screenshotów, informować co, gdzie i jak, bo macie podpisane N D A. Nie, nie wiem, nie wiem, gdzie on tego wytłumaczenia szuka, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy coś będzie w temacie miał do powiedzenia. Więc hiszpańska społeczność jest bardzo zbulwersowana i w sumie można by powiedzieć, że podzielona, aczkolwiek nie do końca. Są ludzie, którym się wydaje, że przecież i tak MiHoYo nic nie zrobi, co nie jest do końca prawdą, bo MiHoYo może w tym momencie zrobić, bo to jest jak drażnienie byka. Mogą po prostu stwierdzić, że Nie chce nam się, skasujmy ich wszystkich, mamy wtedy carte blanche, tabula rasa, czy jak to tam nazwać i startujemy jakby ze społecznością od zera, no bo co się stanie? Jedyne, co się może stać, to że konkurencja Genshina wykorzysta to w celach P R-owych przeciwko MiHoYo do promocji swojej gry. O tym kiedyś powiemy troszkę więcej, na razie się nie będę odzywał w temacie. Więc patrząc po tych, którzy trolują ze słowami i tak MiHoYo nie zrobi, to jest dalsze dziabanie niedźwiedzia patykiem w tej sytuacji, no bo jeżeli nic nie zrobi, to tylko dlatego, że zacisnęli zęby, a jeżeli coś zrobią, to reperkusje będą bardzo duże dla bardzo wielu osób, które nic nie zrobiły. Więc <laughs> głupie gadanie, bardzo głupie gadanie w tej sytuacji, bo mówią tak tylko osoby, którym absolutnie nic nie grozi i siedzą sobie z boku z popcornem i co, i co, i co? I mam ochotę takiemu strzelić w tył łba, no ale co ja tam mogę. Ale żeby nie było, z hiszpańską społecznością, z tego co rozumiem, były problemy wcześniej na wiele sposobów i przy kilku innych okazjach, więc tutaj akurat MiHoYo może zareagować agresywnie i mam nadzieję, że nie będą przerzucali tych rzeczy dalej na wszystkie inne społeczności, bo po prostu nie chcę oberwać za czyjąś głupotę. Dalej ja się trzymam zasad, wiem, co mogę powiedzieć, czego nie mogę powiedzieć, trzymam się tego, do tego przejdziemy zaraz. Czasem powiem coś za dużo i to wymontowuję i się nie pojawia w odcinku, co prowadzi do różnych um, nieporozumień. Nieporozumienia to jest dobre określenie. Tak jak na przykład wczoraj, mówiąc o content kreatorach, miałem na myśli konkretnie YouTube'owych content kreatorów, bo z takim miałem styczność. Odezwała się do mnie cała masa ludzi, którzy mają content kreatora i mówią: Wizu, Wizu, to nie jest tak, my dostajemy od MiHoYo tamto, siamto, wamto, o czym nie możemy mówić, tak to wygląda, w ten sposób wygląda, okej. I skontaktowały się ze mną dwie różne grupy ludzi. Jedni, którzy mówią: Wizu, jest dokładnie tak jak mówisz, jest beznadziejnie i to są YouTube'owi content kreatorzy i ludzie, którzy są content kreatorami MiHoYo, ale nie robią na YouTubie, tylko robią inne rzeczy, którzy mówią, że nie, program content kreatorów jest fajny, bo mamy to, tamto, siamto i owamto. Czyli ogólnie YouTube'owi content kreatorzy mają krótszy kawałek kija i to jest ten kawałek monologu, około dwóch do pięciu minut monologu, które wczoraj wyciąłem, ze względu na to, że powiedziałem parę rzeczy, których nie powinienem był powiedzieć na temat osób, których nie powinienem był wywoływać tutaj, żeby nie nastręczyć im problemu. Więc tak tylko mówię, tak, wiem, macie rację, nie doprecyzowałem, to moje doprecyzowanie zostało wycięte na montażu, bo się kapnąłem, że puszczam dalej zbyt wiele informacji, które kiedyś w przyszłości mogłyby mnie albo kogoś innego ugryźć w tyłek. Więc ja sobie zdaję sprawę, tak, wiem, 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 macie rację, macie rację, mój błąd, mogłem wycinając dodać tam informację, że to nie do końca tak. Dobra, przeskakujemy dalej, bo wciąż czeka na nas w Special Events Mesmerizing Dream at Sea. I dziś również jestem przygotowany, ale dziś jest ten dzień parzysty, jeżeli chodzi o rzeczy tutaj do złapania, a w dni parzyste niestety nie czekają na nas primogemy, więc będziemy mieli parę rzeczy do złapania, w tym szmaty z expem, kryształki do rozwijania broni i te całe solwenty. Wbijamy na poziom, proszę ja was. Dziś mamy się zalogować do Genshina, wykonać dwa z czterech daily co najmniej oraz e, zdobyć trzy kamyczki. To znaczy wystarczy wysłać jednostki na ten, to też się liczy sprawdzone info, bo nie kułem normalnie kamyczków dzisiaj. E, I mamy kolejny sen Paimon.
Po przeklikaniu na szybko mamy kilka rzeczy do wyboru i już teraz widzę, że coś, co z tego co rozumiem nie miało miejsca pierwszego dnia, tym razem ma, czyli jest shuffle, rzeczy są inaczej ułożone. Mamy do wyboru Hymn of the Holy Land, mamy Castle, czyli zamek, albo teatr i tym razem chcemy wybrać teatr, bo w śnie Paimon był wielki teatr, który bardzo możliwe, że jest związany z tym, co się w grze dzieje, ale ja jeszcze nie zrobiłem fiszlowych domenek do końca, mam tylko pierwszą za sobą niestety, która bardzo mi się podobała, w przeciwieństwie do tego, co sporo osób pisze, że nie, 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 a przepraszam, prze przeklikałem, to nie jest kwestia tego, że się pomyliłem, tylko kliknąłem. Tutaj ma być Night Raven Statue, nie popełniajcie mojego błędu i klikajcie powyżej. Aaaa, zepsuli mój piękny plan pokazania bezbłędnego wykonywania tych wszystkich rzeczy do wyboru. I jako ostatnią rzecz będziecie chcieli wybrać czy, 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 znowu kogo? Znowu kogo? Paimon, czyli nasz emergency food. Nie po to się przygotowywałem na drugim koncie, robiąc to wcześniej, żeby się mylić. Ten brak profesjonalizmu. Ślicznie to wygląda, bardzo mi się podoba ta, ta wysepka i już niebieski, czerwony szaliczek. Switch? Czy to jest zapowiedź Switcha? Czy to jest zapowiedź Switcha? Nie, nie jest. Tak <laughs> więc nie zapomnijcie wbić do plecaka, żeby to odebrać, no bo no zawsze, zawsze tam są jakieś bonusy fajne, ale jutro będą primogemy, więc to nas interesuje znacznie bardziej. A my przeskoczmy do kolejnej rzeczy, czyli uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Pamiętajcie, żeby wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji. Nie wszystkie. Mam dzisiaj dla was kilka fajnych rzeczy, czyli przede wszystkim brane od Genshin Intel Chronicle Trials. To są nowe bitwy, które będziemy musieli wykonywać. Będzie siedem różnych stage'y, siedem różnych poziomów, już wam zaraz je przytoczę. To jest o tyle ważne, że tutaj będziemy mieli predefiniowane drużyny z wyprzedzeniem złożone, przygotowane i nie będą one sczytywały możliwości naszych postaci, czyli jeżeli w pierwszej drużynie jest Kek, ten Czopek, Collei oraz Kokomi, to jeżeli macie którąkolwiek z tych postaci lepiej złożonych niż to, co wam twórcy dają, to i tak lecicie na tym, co twórcy dają. Nie będzie tak, jak było do tej pory, że będzie minimum to, co dają twórcy, ewentualnie to, co macie wy. Więc będzie siedem różnych poziomów z siedmioma różnymi drużynami do przetestowania. W pierwszej jest Kek, Czopek, Collei oraz Kokomi, w drugiej jest Kokomi, Fischl, Yelan oraz Sucrose, w trzeciej jest Chongyun, Mona, Kazuha oraz Diona, w czwartej jest Eula, Kaeya, Fischl oraz Bennett, w piątej jest Ayato, Xiangling, Yelan oraz Diona. W szóstej, przedostatniej, mamy Klee, mamy Xiangling, mamy Kazuhę oraz Bennetta, bardzo Pyro Team, a w siódmej i ostatniej do przetestowania będzie Tighnari, będzie Kek, będzie Fischl oraz będzie Zhonggu. Mam nadzieję, że będzie się dało poprzestawiać kolejność, bo jeżeli nie, to to będzie największy element trudności tego eventu z mojej perspektywy. Wszystkie te postacie będą na zerowej konstelacji na osiemdziesiątym poziomie z czterogwiazdkową bronią R jeden z talentami osiem osiem osiem, czyli nie najgorzej, ale bez szału. Będziemy mieli przygotowane buildy postaci, nie będziemy mogli z tym za bardzo kombinować, nie będziemy mogli nic zmieniać i będziemy musieli załatwiać fale przeciwników i robić im zdjęcia. Im więcej wrogów pojawi się w kadrze w momencie robienia zdjęcia, tym większy boss dostaniemy, a później idzie fala uderzeniowa, zadając obrażenia wszystkim. Im więcej przeciwników, tym większa i mocniejsza fala uderzeniowa. Czujecie połączenie? A drugą informacją na dzisiaj jest Yao Yao. O dziwo, żeby nie było. Yao Yao, czyli ta malutka postać, która będzie w przyszłych aktualizacjach. Dendro Catalyst najprawdopodobniej mam kolejne potwierdzenie, że jest na serwerze testowym, jest beta testowana na chwilę obecną. Nie wiem, kiedy ma się pojawić, spodziewałbym się, że nie wcześniej niż trzy dwa, spodziewałbym się, że raczej okolice trzy cztery, przy czym jej model ma inne sumy plików niż model, który był wcześniej, ten, który wyciekł, ten, który widzicie na różnych renderach, co oznacza, że ludzie, którzy wcześniej mówili, że jest zmieniona, szczególnie jeżeli chodzi o dolną część ciała, nogi, buty, coś tam jest inaczej, mieli najprawdopodobniej rację, ewentualnie no też Genshin się zmienił od czasu, kiedy wychodził, te postacie są bardziej dopracowane, więcej elementów, więcej detali mają, więc może tam dodali coś, nie wiem, jakieś wzorki na tych dzwonkach, które ona ma, więcej kokardek, nie kokardek, jakieś dodatkowe animacje, różne rzeczy mogą wpływać na to, że sumy plików się nie zgadzają. Zresztą zdziwiłbym się, gdyby było jeden do jeden to, co było w becie w okolicach premiery gry, więc okej. Powiedziałbym, że tu się zmienić dużo może. I nawet powinno. Nawet powinno. Wygląda na to, że na tej becie ona ma inną animację chodzenia, tą, którą Klee miała na becie, zanim wpuścili do gry, bo teraz Klee chodzi tak normalnie, a wcześniej chodziła takie no ta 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 ta, więc dalej Yao Yao korzysta z tej starej animacji, którą oryginalnie miała Klee i to chyba była animacja zrobiona dla Klee, bo inne postacie, te krasnalkowe, nigdy na żadnej becie nie miały tego przypisanego, więc co prawda Diona pojawiła się troszkę później, ale nie miała tego, a jeżeli chodzi o Yao Yao, teraz na tej becie aktualnie się toczącej ma przypisany właśnie ten model animacji, ten rząd plików odpowiadających za animację, więc e, bardzo możliwe, że z tym wejdzie, aczkolwiek nie wiem. Nie wiem, z jakiego powodu to zostało z Klee usunięte. Może chodziło o to, żeby czterogwiazdkowa, nie pięciogwiazdkowa Klee, tylko czterogwiazdkowa Yao Yao miała coś oryginalnego, a może z innego powodu, może to jest pozostałość po wcześniejszych betach i zostanie to zmienione. Zobaczymy w przyszłości, a my przeskakujemy do kolejnej informacji, która do mnie leci no dość dziwnie, bo to nie jest coś, czego się spodziewałem, czyli podobno na becie Dendro reaguje z Dendro. Jest reakcja pomiędzy Dendro a Dendro i to nie odpala się za każdym razem i wywołuje się różne dziwne reakcje, łącząc Dendro z Dendro. I Dendro Dendro też jest wyjściem do innych potrójnych reakcji, jeżeli to jest prawda. Weźcie pod uwagę, że to jest bardzo sus info i nie jestem przekonany, w jaki sposób to miałoby działać, ale wygląda na to, że dwa różne skille rozsiewające Dendro mogą wejść same z sobą w reakcję, tworząc kombosa. Więc zobaczymy, co to będzie i czy to jest prawdziwa informacja, bo dostałem ją z dwóch różnych źródeł, którym średnio ufam, więc jakby to poszło z jednego z tych źródeł, to bym zignorował i byście tego dzisiaj na odcinku nie mieli, a poszło z dwóch różnych, więc tak po prostu przekazuję, bo to jest dziwne. A my przejdźmy do tego, co nas czeka już niedługo i może mieć dla nas jako genshinowych graczy duże znaczenie, czyli testy Zenless Zone Zero się zbliżają, zapisy na B T kończą się dwudziestego siódmego o północy czasu U T C plus osiem, czyli tam Chiny bodajże są U T C plus osiem, co oznacza, że jeżeli ktoś się jeszcze na beta test nie zapisał, to już niewiele czasu zostało, bo moment, dziś jest piąty. Jeżeli się nie zapisywaliście na B T, to ostatni dzwonek, lećcie, bo pojutrze skończy się ta opcja zapisać się na Zenless Zone Zero. Z tego co rozumiem, na chwilę obecną nie ma żadnego N D A do podpisania, czyli zapisujecie się, dostajecie się i gracie, ale nie jesteście ograniczeni w żaden sposób możliwością mówienia. Jeżeli chodzi o samą B T, to powinna wystartować w przyszłym miesiącu piątego o godzinie dziesiątej czasu U T C plus osiem oczywiście. Jeżeli chodzi o Zenless Zone Zero, dlaczego go wyciągam i dlaczego powiedziałem, że ma to znaczenie, jeżeli chodzi o Genshina. MiHoYo bardzo mocno bankowało, że Zenless Zone Zero będzie tą gierką, która będzie generowała przychód na przyszłość i odniesie sukces co najmniej porównywalny z Genshinem, co jest mało prawdopodobne. Oni bankowali, że tak będzie, ale wstępne informacje są takie, że ludzie Zenless Zone Zero są znacznie mniej zainteresowani przed premierą niż byli Genshinem przed premierą, niż byli Honkajem, nawet Star Railem, więc Zenless Zone Zero na początku był taki je, później było tego troszkę tych zwierzaków rzucanych w lewo i w prawo i niektóre społeczności przygarnęły te zwierzaki z otwartymi ramionami, potem zainteresowanie mniej lub bardziej zdechło, jest właściwie niszowe. MiHoYo bankuje, że Zenless Zone Zero, nie Genshin, nie Honkai, tylko Zenless Zone Zero będzie walczyło z takimi tytułami jak Tower of Fantasy, że to będą te tytuły, które będą się ze sobą ścierały, a Genshin będzie tam na wspomaganiu sobie powolutku jechał aż do finalnej aktualizacji. Zeszne znają, kiedy podejmą to decyzję, czy będą robili coś dalej z Genshinem, czy nie, ale wygląda na to, że Tower of Fantasy będzie walczył z Genshinem, bo jeżeli Zenless Zone Zero się nie przyjmie, no to będzie tym produktem, który pójdzie do odstrzału, więc jeżeli Z Z Z nie będzie sobie teraz radziło bardzo dobrze, to bardzo możliwe, że sporo uwagi zostanie przerzucone z powrotem na Genshina. Jeżeli Z Z Z podłapie i pójdzie w tą stronę, w którą twórcy by chcieli, żeby to poszło, to Genshin może na tym ucierpieć, więc z naszej perspektywy o dziwo, bardzo niegłupie byłoby, gdyby Zenless Zone Zero sobie nie poradziło tak, jakby miał sobie poradzić. Nie wiem, nie zakładałem, że będę takie rzeczy mówił, bo ja w Z Z Z bardzo chciałbym pograć i to jest produkt, który mnie interesuje, ale wygląda na to, że przynajmniej w jakimś tam zakresie dobre radzenie sobie Zenless Zone Zero będzie skutkowało słabością Genshina. Więc to są trudne decyzje. Z mojej perspektywy wolę Genshina, którego znam, kocham, już w którego się zainwestowałem, niż nadchodzący Z Z Z, który MiHoYo może sobie porzucić tak samo jak Genshina w chwili obecnej porzucał, więc yeah. No dobra, zobaczymy, co będzie już w niedalekiej przyszłości, bo już za kilka tygodni, w sumie bardziej dni niż tygodnie, ale za jakiś czas będziemy mogli wbić na serwery, zobaczyć, co tam się dzieje i dać swoje opinie, więc zobaczymy. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Akaro. Pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś awesome. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event. Jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to już do końca miesiąca nic tam nie zostało, bo fajne rzeczy są do odebrania czwartego, jedenastego i osiemnastego dnia waszego logowania, nie dnia miesiąca, dnia waszego logowania, a potem to już za bardzo fajnych rzeczy nie ma. I nie zapomnijcie wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. Ja, korzystając z okazji, chciałem podziękować bardzo mocno i serdecznie wszystkim wspierającym. Dziękuję wam za wasze wsparcie, dziękuję lisim magom za to, że są i arcymagom lisim również Bo dzięki wam dzieje się dużo na kanale, bardzo dużo jestem w stanie fajne rzeczy robić. Właśnie dzięki waszemu wsparciu. Dziękuję wszystkim oglądającym te filmy. Dokładacie swoją cegiełkę do tego, że no, mam codziennie motywację wstać rano i robić fajne rzeczy. A Twitchernautom za to, że są, za subskrypcję, za to, że się pojawiają na streamach. Zapraszam zresztą dzisiaj na którą? Na około osiemnastą. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawili dzisiaj. Możliwe, że Haduga więcej będzie grała niż ja, więc zobaczymy. I to już jest prawie wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, bo jeszcze stream najprawdopodobniej o osiemnastej, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, niech Boże R N G wam sprzyja, a my widzimy się przy najbliższej okazji. Miłego, do następnego i hej! Uff, się gorąco zrobiło, się gorąco zrobiło zawsze jak zamknę pokój, więc a, masakra, zaraz muszę otworzyć pokój i włączyć wiatraki.